Dzisiaj jest dwudziesty drugi. No, <laughs> ja nie ogarniam, jaki dzisiaj jest dzień. Nie wiem, czy będzie jeszcze odcinek przed świętami. Dlatego właśnie, zanim zaczniemy odcinek, kochani, życzę wam oczywiście zdrowych, wesołych świąt, żebyście byli zdrowi na te święta. Jeżeli oczywiście chcecie grać, to pamiętajcie, ciepło się ubierajcie, żeby po prostu no, nie <laughs> zachorować tak jak ja i no, <laughs> miesiąc wyłączony, to oczywiście mówiłem wam na live'ach i chyba w ostatnim odcinku, ale no, zdrowych, wesołych świąt, wszystkiego dobrego na święta, żebyście spędzili oczywiście je w rodzinnym gronie. Myślę, że po świętach się zobaczymy, więc szczęśliwego nowego roku wam nie będę życzył, bo jeszcze pewnie się właśnie zobaczymy, ale no, z całego serduszka dla was. Mam nadzieję, że wy też będziecie mi życzyć wesołych świąt i zdrowia oczywiście. Z całego serduszka ode mnie, zdrowych, wesołych świąt dla was. Także kochani, to jest chyba pierwszy dzień od ponad miesiąca, jak wyszedłem na dwór z kamerą i nagrywam dla was odcinek. Zapraszam oczywiście. Dzisiaj, kochani, wykluwamy to dwanaście jajek dwunastokilometrowych, które miałem już dla was. Ojej, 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 Puh. Jak był jeszcze Mewtwo, był jeszcze Mewtwo, miałem te jajka przygotowane na oczywiście wykluwanie. No ale przez to, że zachorowałem później przez długi, długi okres, o ziemnior lucky, spoko. Później przez drugi, drugi okres byłem chory, wyzdrowiałem, znowu zachorowałem. Mam nadzieję oczywiście, że rozumiecie, że nie było tych odcinków tak dużo ostatnio przez to, że byłem chory i no nadal będziecie mnie oglądać. Więc dzisiaj dwanaście jajek dwunastokilometrowych i trochę informacji o tym, co się dzieje w Pokémon GO. Zapraszam na odcinek. Dobra kochani, ja już tego Starpisa sobie wrzuciłem, bo mówię, no jakiś drift czy coś. Tutaj widzę, trochę czasu mnie nie było, więc gymy poprzejmowane na niebiesko. Ale zanim oczywiście jajeczka, informacje na temat tego, co się dzieje w Pokémon GO. No i rzeczy, do których musimy się przyzwyczaić, albo już się przyzwyczailiśmy oczywiście, bo no mamy nowe Pokémony w kostiumach, tak? Pamiętajmy o tym, że no większość tych Pokémonów, które są dodawane, później będą mogły mieć możliwość ewolucji, ale to sobie później oczywiście powiemy. Także mamy tutaj part dwa naszego tutaj zimowego eventu, tak? Ferie zimowe, część druga od dziesiątej dwudziestego trzeciego grudnia. Także kochani, ferie zimowe, część druga, lecimy. Mamy tutaj Eevee w czapeczce, zupełnie nowa. Oczywiście będzie ona mogła ewoluować w wszystkie tutaj nasze ewolucje. Także od razu one są dodane, nie tak jak niektóre Pokémony, które mają swoje e, jakieś eventowe rzeczy, a dopiero później możemy to ewoluować. Także tutaj mamy możliwość od razu. Raczej ta tutaj Eevee będzie tylko do złapania, a reszta oczywiście będzie do ewolucji. Bertik ze świąteczną wstążką. To właśnie to jest to, co wam mówiłem, tak? Czyli no tutaj naszego Kapczu.
Właściwie może zróbmy sobie yy, costium, number i shiny. Może sobie zróbmy. Także zobaczycie, jakie mam shiny. Pikachu to oczywiście swoją drogą, ale no, no na pewno mamy tutaj przykład Croagunka, tak? No ja oczywiście nie mam, ale no Cubchoo dodany oczywiście. Teraz mieliśmy ten event, znaczy no już jakiś czas temu, tak? Yy, z Croagunkiem. Croagunk też oczywiście mógł ewoluować i zdobyć tą swoją czapeczkę, jeśli chodzi o yy, tutaj wersję shiny. No ale no shiny no nie będziemy, no bo tutaj kurczę dosyć sporo tego jest, Pikachu'ów <laughs> pełno, masakra. Tutaj mam troszeczkę tych Pokemonów do trade'ów. No myślę, że niektóre Pokemony, e, które tutaj no mieliśmy możliwość zdobycia czapki, o tak jak ten tutaj właśnie Croagunk, to co wam mówiłem, e, Cubchoo teraz będzie mógł mieć, no bo na tą chwilę nie ma możliwości, ale jak rozpocznie się ten drugi event e, świąteczny, to oczywiście będzie miał możliwość ewolucji. Także myślę, że no niektóre, może nie wszystkie, ale no niektóre te Pokemony będą mogły e, ewoluować później w tych swoich stroikach. Także no tak jak tutaj mogliście zobaczyć, e, Cubchoo, tak, e, czy właśnie teraz tutaj Eevee, nowa zupełnie, nowej czapeczce tej świątecznej i wszystkie ewolucje mają dostęp też do tych czapeczek, ale no to wiadomo, no <laughs> tak jak mówiłem wam na początku, no musimy się przyzwyczaić, no bo coraz więcej tych y, takich Pokemonów eventowych w eventowych stroikach, no ale no kto jak lubi, nie? Większość z nas hanci, poluje na takie Pokemony shiny, żeby zdobyć, tak jak Glaceon teraz w tym naszym takim pelerynce, nie? To ja pamiętam właśnie na live sprawdzaliśmy, ponad chyba sto sześćdziesiąt rajdów na niego zrobiłem, a on w tym roku se wrócił, nie? <laughs> Więc nieraz po prostu nie warto cisnąć, bo no za rok może będzie możliwość też oczywiście zdobycia takiej samej, e, takiego samego Pokemona, więc no ja tutaj jakbym wiedział, że ten Glaceon będzie za rok, w sensie, że w tym roku, to pewnie bym tak go w zeszłym roku nie cisnął. Ale no mamy tutaj bonusy, tak, trenerzy mogą przechowywać do końca wydarzenia do czterdziestu prezentów, więc to też oczywiście tutaj spoko. E, Zimowa Kraina Czarów, tutaj są dodatkowe jakieś tutaj różne rzeczy. Daily Adventure Incense będzie mógł trwać trzydzieści minut, więc to spoko. Ja od ponad miesiąca nie zrobiłem swojego Daily Adventure Incense'a, więc... Yy, ale mam jednego ptaka do wrzucenia wam. Czy go złapałem, czy nie, to oczywiście subskrybujcie kanał, <laughs> łapeczka w górę, dzwoneczek, żeby być oczywiście na yy, bieżąco. Także tutaj z tymi Pokemonami Lucky to pamiętajcie, jest to, że jeśli nie mieliście już Pokemonów Lucky, tak? Jeżeli no, przez te parę lat teraz wymienialiście, trafialiście Pokemony Lucky, więc już w waszym tak jakby deksie ten Pokemon Lucky jest, więc tutaj tego gwarantowanego raczej nie macie. To jest dla graczy, którzy no w ogóle nie mają Pokemonów Lucky, więc taki Pokemon z dwa tysiące siedemnastego roku, czy nawet dwa tysiące szesnastego będzie gwarantowany Lucky, jeśli wcześniej ta osoba nie miała Lucky. No ja to tak rozumiem. Jeśli mówię źle, To mnie poprawcie, ale no z tego co czytałem, to tak właśnie o to tutaj chodzi. Collection Challenge będzie do zrobienia i będziemy mieli tam galariańskiego mister Mime'a. Jak wiecie, mister Mime od jakiegoś czasu może wystąpić w wersji SHINY, e, więc no kolejna szansa, także no Exp, Incense darmowy, spoko, nie? Ale to Collection Challenge raczej są łatwe. Raid Day na Hisuiańskiego e, Avalugga. Trochę lipna godzina, nie? No bo my oczywiście spędzamy święta dwudziestego czwartego od czternastej do siedemnastej, ale no jak ktoś tam będzie używał, no to tutaj do pięciu darmowych raid passów, tak? Za zakręcenie gymem, tak? Czyli to jest to, co zawsze wam powtarzam. Robimy rajda, zużywamy tego darmowego raid passa, kręcimy gymem i otrzymujemy następnego. Tak to działa, tak? Bo niektóre osoby piszą, że nie dostają pasów, a to po prostu musicie wykorzystać jednego, żeby zakręcić gymem i otrzymać następnego. Także Hisuiański Avalugg tutaj pamiętajmy, że szansa jest jeden na dziesięć, tak? No bo i na Raid Dayu z naszymi tutaj mega Pokemonami z Hoenn regionu też była dosyć wysoka szansa. Co tam było? Hisuiańska Braviary, też mieliśmy Raid Day, też przecież praktycznie ja tam zdobyłem chyba siedemnaście czy osiemnaście SHINY na te wszystkie rajdy, także dosyć, dosyć spora szansa. Vivillony to oczywiście już pewnie wiecie, nie będę wam mówił, mamy dosyć sporo tutaj do zrobienia, jeśli chodzi o gifty i gifty no praktycznie z całego świata, ale no to pewnie wiecie, jeśli nie wiecie, chcecie odcinek, to dajcie znać w komentarzach, po świętach postaram się to jeszcze zrobić i obserwujcie mnie na Twitterze, może coś tam będzie ciekawego. Obserwujcie, obserwujcie. Także spotkane na dziko mamy tutaj Pikachu w tym naszym tutaj stroiku, Eevee, Swinub, Delibird ze wstążką, Snorunt. Tutaj chciałbym zauważyć, że Spheal nie ma tej swojej, swojej tego szalika, który jest teraz dostępny podczas tego eventu. I tak samo Stantler nie ma tych swoich e, tam łańcusz, tego łańcuszka, więc no jeśli ktoś tego nie zdobył, no to w drugiej części nie będzie mógł tego zdobyć, nie? Snorunt, Spheal, Snover, Vanillite, Kupczu ze świąteczną wstążką i Bergmite. Bergmite'a ja nie trafiłem jeszcze SHINY, ale no zobaczymy. Może się uda. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to, to trudno. Jeśli wam się poszczęści, możecie spotkać Alolańskiego Sandshrew, Stantlera i Cryogonal. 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 <laughs> Tego jeszcze SHINY nie ma w Pokémon GO. No, jeśli chodzi o jajeczka, no tutaj Sneasel, Smoochum, Amaura, Bergmite i Crabrawler, więc to oczywiście już w Pokémon GO było. Tutaj moim zdaniem szału nie ma, no Bergmite, no jest jakaś tam szansa na to, żeby się wykluł, ale raczej szału nie ma. Na rajdach mamy Pikachu, Alolańskiego Sandshrew, Eevee, Galariańska Darumaka. Galariańska Darumaka jest spoko, jeśli chodzi o rajdy, więc oczywiście no jeżeli ktoś nie ma jakiejś dobrej sztuki, no to darmówki może sobie tam poużywać. Kapciu ze świąteczką wstążką i pamiętajmy, będzie mógł on ewoluować ten SHINY w Bertika. Na trzygwiazdkowych rajdach mamy Cloystera, Laprasa, Delibirda i Glaceona, czyli tutaj to, co wam mówiłem przed chwilą w tej takiej swojej pelerynce. Pięciogwiazdkowych rajdach będzie Kyurem ze swoim e, nowym atakiem.
Ale to za chwilę, bo tutaj właśnie jest to oczywiście wymienione. Mega Rajdy, będzie Mega Glalie, to jest oczywiście nowy, no już od jakiegoś czasu, od połowy miesiąca, nie? Także y, Kyurem, Glaciate, tutaj yy, z tego co słyszałem, ponoć będzie on w miarę, w miarę spoko, jeśli chodzi o kontrę lodową z tym atakiem, więc no warto sobie tam oczywiście porobić. A nie wiadomo co będzie z Kyuremem White i Kyuremem Black, czy te Candy Kyurema. Prawdopodobnie myślę, że te Candy Kyurema będą używalne do niego też, znaczy w sensie do tych wersji Kyurema Black i Kyurema White, więc no warto troszeczkę tych candy zdobyć, żeby oczywiście tam e, później sobie pomaksować te Pokemony, jeśli w końcu oczywiście dojdą, tak, do Pokémon Go, bo e, no zbliża się Primal Groudon, Primal Kyogre, to powiem wam, nie mogę się doczekać. <laughs> Mam nadzieję, że <laughs> będę już zdrowy do tego czasu, oczywiście. No, ale Field Research będzie Pikachu, Analyze Hisanchu, Seel, Shellder, Jynx, Eevee z tą naszą nową czapeczką, Delibird ze świąteczną wstążką, Cubchoo i Crabrawler. Yy, no i jeśli nam się poszczęści, to będzie Sneasel i Glaceon, więc to będą raczej rzadsze, rzadsze questy, tak, yy, z tym Glaceonem, ale życzę wam oczywiście szczęścia i może traficie shiny, nie? Też będzie mega energia na Abomasnowa. Jeśli chodzi o Glalie i Mega Abomasnowa, to Mega Abomasnow jest oczywiście lepszy, plus ma on ten drugi typing, więc dodatkowe candy do innych też Pokemonów niż tylko Pokemonów lodowych. Naklejki, stroje, to oczywiście wiemy, płatny Timed Research. Yy, nie wiem, czy to nie jest ten sam, który już mieliśmy, tak? W sensie, no ja już go mam, ale to pewnie będziemy wykonywać ten quest gdzieś tam yy, na oczywiście jakimś odcinku. Także to tyle, jeśli chodzi o informacje na temat eventów. Ja mówię, no byłem chory, postaram się teraz, no mam nadzieję, że no nie zachoruję bardziej i no jeszcze do końca nie jestem zdrowy w pełni sił, ale no mam nadzieję, że no już wyzdrowieję i wrócimy po świętach na pewno do tego nagrywania odcinków, także subskrybujcie kanał, dzwoneczek yy, i łapeczka w górę, jeżeli wam się przydały te informacje. Także myślę, no, że tutaj no jakoś tam coś tam yy, nowego powiedziałem. trzysta metrów, także wykluwamy jajeczka yy, i kochani, kończymy na dzisiaj ten odcinek. No troszkę te jajka, powiem wam, przeczekały, nie? Bo no chyba miesiąc, nie wiem, czy tutaj jest data na nich. Yy, no jest, dwudziesty drugi jedenasty, dobra, wy już tego nie widzicie, ale dwudziesty drugi jedenasty, dwudziesty piąty jedenasty, dwudziesty pierwszy jedenasty, dwudziesty czwarty jedenasty, no więc no dwudziestego piątego chyba zdobywałem ostatnie jajeczka, jeśli chodzi o <laughs> te tutaj dwunastokilometrowe jajka. Rzucone one były podczas Community Day, gdzie tam znowu się po, po prostu no tak rozchorowałem. To mówiłem, kto był na live, to słyszał, ale no w sobotę masakra, trzydzieści osiem gorączki, leżałem w łóżku, nie? Yy, tragedia, tragedia. Mam nadzieję, że teraz się <laughs> nagrywając ten odcinek nie doprawię, ale dobra, trzysta metrów nam zostały. Kochani, przechodzimy i zobaczymy, czy wykluje nam się coś shiny.
Mam taką nadzieję. Tyle czekania, nie? Idziemy. Także kochani, powiem wam, no troszkę mi tego brakowało, tego wychodzenia oczywiście z kamerą i nagrywania odcinków. Włączyłem Adventure Synca i no klują się te dwanaście jajeczek. Jeszcze troszeczkę śniegu jest, ale już jest temperatura, z tego co tam widziałem, plus dwa, no ale śniegu jeszcze troszeczkę jest. Stawik zamarznięty, jak widzicie. <clears throat> Klujemy. Nie wziąłem Go Plusa, więc nowe jajeczka się nie wykręcą. Ale chyba i tak nie trzeba, nie? Nie trzeba, nie ma żadnych nic fajnego, eventowego, nie ma. Więc dobra, lecimy. Nie przedłużając oczywiście. Yy, Shiny Pawniard albo... Yy, o matko, Skrelp. Albo co tam jest? Yy, Sandile? Nie. Salandit? Salandit żeńska forma, nie? Vullaby też Shiny nie mam właściwie. Więc spoko. X L-ki. Nie wiem, czy mam już na wymaksowanie na Ultraligę, Skorupi. Dobra. To podejrzewam, że będzie tragedia, nie? <laughs> Podejrzewam, że szału tutaj, moi drodzy, nie będzie. Jest nasz krokodylek. E, Sandile, no to nie, no to tamten Salandit, dobrze, dobrze mówiłem. Vullaby kolejna. Zobaczymy. To jest piąte, nie? Piąte, szóste jajeczko. Pawniard, ale czerwony, nie ten niebieski, nie ten, którego byśmy oczywiście chcieli. Stardusta dużo, pamiętajcie o tym, jak wykluwacie naraz, kolejna Vullaby, naraz tyle jajeczek, no to warto tego Starpisa chwilę przed sobie odpalić i później jakieś tam questy powykonywać, które mamy po, po boku. Kolejny Pawniard i wtedy tego Stardusta jest oczywiście bardzo, bardzo dużo. Kurczę, no nie spojrzałem, ile tam było dokładnie, może wy widzieliście. Absol, nie mam jeszcze setki. Może, ale no z tych dwunastu tutaj jajek dwunastokilometrowych prawdopodobnie będzie około stu tysięcy Stardusta, nie? Także ogólnie spoczko. No dziewięćdziesiąt to chyba minimum, nie? osiemdziesiąt parę. Kolejny Skorupi. Także podejrzewam, kochani, że <laughs> chyba tego Pawniarda Shiny nie wyklujemy. Larvitar kolejny. I to było chyba ostatnie, no, ostatnie jajeczko. Yy, zobaczmy sobie, czy jest coś, no to na pewno nie jest. dziesięć, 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 spoko. trzysta pięć X L, więc mam na zmaksowanie. Zobaczmy sobie szybko I V-ki. Tu oczywiście jakieś new high, rekordy, Sandile, pięć osiem osiem, o tu prawie kurczę setka. No i Skrelp to było ostatnie jajeczko, bo tutaj już jest e, Pokémon przetradowany. Także kochani, no nie wiem ile tam Stardusta mi wpadło dokładnie, ale to jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o ten odcinek z wykluwania, na tyle.
Dajcie znać w komentarzach, jak tam oczywiście Wam czas minął przez ten miesiąc, jak mnie nie było, czy jakieś fajne shiny pozgarnialiście. No i co? Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego na święta, zdrowych, wesołych świąt ode mnie, z całego serduszka. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby oczywiście być na bieżąco, no bo mówię, postaram się już wrócić, jak wyzdrowieję i będę oczywiście w pełni sił. Także widzimy się w kolejnych odcinkach już po świętach. Do zobaczenia. Cześć.